Dzień dobry. Ja nazywam się Natalia Janiszewska, a to jest pierwszy odcinek programu Stereotypy, prawda czy mity? Zaczynamy!
Wszyscy szybko jadą, wszyscy się śpieszą.
Jest jakiś niewyobrażalny koszmar.
A w ogóle ci kierowcy tych tirów, no to uważam, że nierozsądni ludzie. No.
Myślą, że włączy migacz i że każdy na niego uważa, nie?
On nie skończy.
Stereotypy. Prawda czy mity? Program powstał dzięki wsparciu firm Vesta Polska i E100. Jego celem jest walka z negatywnymi stereotypami narosłymi wokół zawodu kierowcy.
Dziś zajmiemy się tematem, który rozpala absolutnie wszystkich. Wyprzedzaniem. Dlaczego kierowcy samochodów ciężarowych się wyprzedzają? Czy robią to w sposób bezpieczny? O zdanie najpierw zapytaliśmy tych, których denerwuje to chyba najbardziej. Kierowców samochodów osobowych. Kojarzy pan taką sytuację, kiedy kierowcy samochodów ciężarowych wyprzedzają siebie nawzajem na drogach szybkiego ruchu?
No bardzo często mam z tym styczność.
Standard.
Co pan o tym myśli?
No każdy się gdzieś spieszy, nie?
Jest jakiś niewyobrażalny koszmar, z którym... O, się zdenerwowałem od razu.
Strasznie utrudnia mi to poruszanie się po drogach, najbardziej na autostradach.
Jest to bardzo niebezpieczne, także to powinno być zakazane, a w ogóle ci kierowcy tych tirów, no to uważam, że nierozsądni ludzie. No.
To jest blokowanie po prostu dla osobówek.
A jak ma pani pomysł, skąd to wynika?
No jeden pan jedzie 85 km na godzinę, drugi jedzie 90 i ma ochotę go wyprzedzić.
Bo im się spieszy na pewno.
Bo oni tempomaty chyba mają włączone, że to jest kwestia regulacji, czy tam tych norm, które tempomaty mają między sobą i chyba tylko dlatego.
To chyba też trochę z charakteru może wynika kierowcy, że po prostu no, woli jechać troszkę szybciej, choć to troszkę szybciej tylko.
To tak jest, jak komuś się coś wydaje. Jedą dużym samochodem, myślą, że włączy migacz i że każdy na niego uważa, nie?
O, no u nas jest tu kłopot. Wie pani, jadę 1000 kilometrów teraz i wjechałem do Polski, to jest kłopot ogromny.
Nie sądzę, żeby to była sprawa ambicjonalna, że ja mam lepszego tira niż on ma.
Mają te tachografy, nie? Najwięcej mu nie wolno chyba jechać jak 90 czy ileś, nie? No, a ja idę 120 i co? Muszę hamować.
Tylko dlatego, że nie lubię ją pewnie jechać za drugim, dlatego się wyprzedzają.
Trudno nazwać ich tam być pazernymi, ale przez to wyprzedzanie Ja myślę, jak zaoszczędzi jedną minutę, to jest szczyt szczęścia. To bez sensu jest.
Co na ten temat myślą kierowcy samochodów ciężarowych?
Jeden jedzie z większym ładunkiem, ma 24 tony, drugi wiezie 3 tony, no i samochód mu się dużo szybciej zbiera.
A my mamy takie coś jak tachograf, który rejestruje czas pracy. I każdy jedzie na miejsce parkingu.
No wyprzedzają się po to, żeby wszędzie zdążyć. Zdążyć do domu, zdążyć na załadunek, przed korkiem uciec, przed godzinami szczytu i tak dalej.
Może robicie to dla zabawy?
O nie, nie, dla zabawy to na pewno nie, nie, raczej nie.
Obowiązują nas terminy dostawy ładunków, także to jest też zobligowane. Duży nakład też kierowca kładzie na swój czas pracy.
Ktoś jedzie 80, a ma się do pokonania ponad 1000 km, no to przez te 9 godzin to jest taka różnica, że czasami braknie tego czasu, żeby wrócić do domu.
O zdanie zapytaliśmy też Mateusza Raptusa Gierlaka, ambasadora Fundacji Truckers Life.
Ogólnie pracujemy na czas, tak? Trzyma nas tacho, więc są też jedne na przykład takie firmy, które z góry mają nałożone, że nie może na przykład więcej jechać niż 8,2, 8,5. Drugi na przykład się śpieszy kierowca gdzieś na załadunek, jest piątek, na przykład 19, tak? Ja miałem ostatnio kilkakrotnie takie sytuacje, gdzie musiałem zdążyć, czekały już osoby, dzwonią. Naprawdę kiedyś ładowałem kawę na przykład w piątek w Niemczech, dosłownie brakowało jednej minuty. W magazynie dobrze był Polak, powiedział mi, że jeszcze bym za chwilkę zajechał, to oni już się pakowali, tak? Byli w szatni, więc jeszcze się wrócił. Jeżeli bym mnie ta 5 minut, to już bym został po prostu na weekend. Tak jak mówię, my pracujemy na czas. Ktoś sobie na przykład wraca z zakupów, ze szkoły, z pracy, przyjedzie do domu pół godziny później, godzinę, tak, nie wiem, stąpi na kawę. My tego czegoś nie mamy. My musimy się w danym czasie zmieścić, stanąć na parkingu, na firmę zajechać i odbyć tą pauzę, tak, czy dojechać do tej bazy, mówię, ale są firmy, które na przykład nie mogą więcej jechać niż na przykład 8,2, 8,5, no i wtedy...
On nie skończy! Jak widać, każdy medal ma dwie strony. Zdajemy sobie sprawę, że wyprzedzające się ciężarówki nie są powodem do radości dla tych, którzy mogą jechać po prostu szybciej. Podpisujemy się jednak pod słowami kierowców zawodowych. Stawką jest czas, wywiązanie się ze swoich obowiązków, a niekiedy nawet powrót do najbliższych. Apelujemy jednak, drodzy kierowcy, abyście wykonywali ten manewr w sposób bezpieczny i przemyślany. To tyle na dziś. Żegnam się z Wami i zapraszam na kolejny odcinek. Zmierzymy się w nim z tematem, który nikomu z nas nie jest obcy.